Siemanko, tutaj Daria i witam was na kanale Darlivka Gry. Nie bójcie się, ja tylko taka groźna, dlatego że gram w jakąś wojnę klonów. Jak widzicie, są tutaj przy mnie dwie małe darliwki i zaraz lecimy na prawdziwą walkę. E, ulepszyłam sobie przed chwileczką miecz, bo miałam taki, no taki najgorszy. To jest jakiś drugi poziom w ogóle, pewnie tych klonów będzie więcej. O, na przykład ten chłopak ma tutaj trzech i ten też ma trzech. No i dobra, słuchajcie, lecimy. Musimy wybierać sobie tutaj odpowiednie liczby, żeby tych klonów, o nie, na minusie też są, żeby tych klonów na końcu było więcej, dlatego, że potem walczymy. Zobaczcie, ile tutaj tych moich kloników się zrobiło. Wszyscy gotowi, znaczy wszystkie w sumie, to, to są wszystkie dziewczyny. Tutaj minus pięć, plus cztery i do walki, moje małe kloniki. Ciekawe, udało się! Ej, tutaj jakiś bilet dostałam do kręcenia kołem, jeszcze jakiś eliksir! Jestem mega ciekawa, jak będą wyglądały, co tutaj się dzieje, jak będą wyglądały kolejne etapy. No i dobra, co ja mogę zrobić? Możemy zakręcić kołem, zobaczymy, co tutaj można w ogóle trafić, bo ja dosłownie może pięć minutek temu włączyłam tą grę i zdecydowałam, że nagram wam ją, bo wydaje się naprawdę całkiem fajna, wojna klonów, więc... Więc zobaczymy. No i tutaj mam drugi obrót kołem. Co się trafi tym razem? Aha, no dobra, ale w sumie to powiem wam, że monetki jak na, na początek to jest bardzo dobra opcja do trafienia, dlatego że będę mogła sobie tutaj coś e, poupgrade'ować. I teraz tak, weźmy sobie ten miecz, kolejny jest, mam dwieście dwadzieścia pieniążków. O co tu to za robuxy? A dwieście pięćdziesiąt już jest taki. No dobra, kupmy ten lepszy. E, powrót do gry. O matko, ale się przestraszyłam, że mi skina zmieniła albo coś. I tutaj mamy też ulepszenia, na przykład za pięćdziesiąt pieniążków. Yy, są większe obrażenia od moich kloników. Yy, zdrowie klonów, to też jest ważne. No i co teraz? I teraz już nic nie mogę zrobić, na nic mnie nie stać. Rebirth, jak ja tego nie lubię, bo wy dojdziecie, słuchajcie, do jakiegoś poziomu, a tu nagle pum, trzeba się, wiecie. Ej, co tutaj jest grane jeszcze? Co to jest? Red, co, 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 to, co to jest? Trzy winsy? Gdzie? Nie, nie wiem, o co chodzi, ale okej, zaraz to ogarniemy. Dostałam też jakiś eliksir, tak? Codzienną nagrodę już mam. Miecze, klony. A o matko, dobra, tutaj są jeszcze... Muszę obczaić, no ale dobra, idźmy sobie... A nie, nie, co tutaj jest? A to też za robuxy. Wszystko tutaj za robuxy? A to co? Spawn, co? Stwórz superklona co dziesięć minut, który zadaje... No i co to też? Ej, co jest grane? O matko, dobra, lecimy z tym, lecimy z tym mega klonem, z tą mega darliwką. Minus cztery, minus pięć, plus siedem. Tutaj mamy to samo plus sześć, plus sześć. Oj, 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 minus dwa, plus trzy, plus siedem. Ej, to będzie armia, słuchajcie, to będzie armia i to potężna. I jeszcze ten klon wielki przyleci, zobaczcie. Ej, co tu jest grane tak szybko?
Hicior! Ej, ten, no to zaraz lecimy na kolejną walkę, klony, bo ten klon tylko działa przez ileś tam czasu, więc biegniemy. Tutaj, żeby się nie pomylić. O matko, minus dwa. Ciekawe, czy ta dziewczyna ma to samo, bo ona tam wybrała gorsze, ale już. Plus siedem, tutaj mamy to samo, więc plus pięć, plus siedem, moi drodzy, plus sześć i jest walka. Lećcie, klony, walczyć za mnie. Ej, no śmieszny jest ten gigaklon. Boże, ile darliwek tutaj jest, to jest masakra jakaś, to jest hit. Jeszcze jak się cieszą. A ja muszę tutaj szybko pozbierać. Dobra, lecimy dalej. Co tutaj się w ogóle jakaś mapa? Razy, ej, razy dwa to było chyba gorzej. Co tu jest jeszcze jakie mnożenie? Plus pięć? Nie wiem, co ja wybieram. Ale teraz będzie lipa, bo być może wybrałam coś gorszego z tym mnożeniem. Dobra, co to jest? Okej, lejmy to. Co to było? Ja nie wiem, co to jest. Plus jedenaście, a weźmy plus jedenaście, teraz tu plus dwanaście. Tu nie ma czasu na myślenie, ludzie, bo my tu jest... Ej, mało mnie jest jakoś tutaj, słuchajcie. Dobra, ale wygrałyśmy. Darliwki wygrały w tej rundzie. Ja chyba źle wybierałam, słuchajcie, będzie lipa jak nie wiem. Zróbmy sobie kręcenie kołem, bo może jakieś pieniążki. Ej, znowu inna mapa, jeszcze jakaś trudniejsza, ale hicior. Tutaj widzę jakąś kulę ziemską. No dawać, dawać. Dobra, sto monetek git, bo zrobimy sobie ulepszenia tych moich kloników i kupimy sobie może lepszego miecza, chociaż nie wiem, czy za wszystko to mi się uda zapłacić, ale, ale okej. O, i wiecie co? Dajcie mi znać, czy wolelibyście, żebym odcinki nagrywała z kamerą, bo były takie tam propozycje i takie y, sugestie. Co tutaj mamy? Zdrowie klonów, obrażenia od klonów zrobimy na dwa razy, żeby one były mocne i, i jeszcze to zdrowie im poprawimy. No dobra, no i wydałam cały hajs. Cały hajs wydany. Mamy jeszcze tego super klona. Ej, ale właśnie, więcej klonów! A co to to? Co to to? A, okej, żeby zaprosić kogoś. Tutaj jest shop. No ale nie. Jak to zrobić, żeby mieć więcej tych klonów? Klon. No tutaj za Robuxy, tu było za friko. Tutaj, co to, to się dzieje, to ja nie wiem. Dwa klony. No dobra, dobra, no okej. Lecimy. Mamy plus trzynaście klonów, plus dziewięć klonów, plus trzynaście znowu. O matko, żeby tutaj nikt nie wlazł w to. Minus cztery, no tutaj to wiadomo, że wybór jest prosty. Tutaj mamy to i zaraz, słuchajcie, zbliżamy się do... O matko! Lećcie, kloniki, ale armia! Ej, ale, ej, ale to szybko zrobiły! Ludzie, jak szybko to ogarnęły te darliwki. Ja cię kręcę, to wygląda... To wygląda strasznie dosłownie. Dobra, i teraz co?
Nie mogę sobie nadal ulepszyć miecza, ale mogę sobie znowu zakręcić kołem, tylko jakoś wolno to koło strasznie się kręci. Będą te klony! Zobaczcie, tutaj na dole chyba ładuje się pasek od tego specjalnie. Przedmiot heroiczny? Przewróciłam telewizor? O co tutaj chodzi teraz? No i co? I gdzie ja mam, przepraszam bardzo, ten telewizor mój? A? Co się dzieje tutaj? Ja coś zdobyłam, ale nie wiem. Ale nie wiem co. Eliksiry. Dobra, tutaj są moje eliksiry. Y, użyj, zdobądź podwójne wygrane. Monety, przepustki. Hej, co jest z tym moim telewizorem? Jeżeli ktoś grał, to dajcie mi znać, no bo ja trafiłam chyba coś dobrego. A nie umiem tego w ogóle wykorzystać, więc, więc nie wiem co. Okej, tu jest to. Dobra, co jest grane? Zdobądź telewizory, niszcząc zamek. Człowiek telewizor, dobra, czyli on będzie ze mną biegał jakby ten ziomek, tak mi się wydaje? Zdobądź miecze, niszcząc zamek. No dobra, dobra, lecimy dalej, słuchajcie, niszczymy te zamki. Plus pięć, minus siedem i plus sześć bierzemy. Ej, mam dziwne wrażenie, że ta armia teraz nie będzie wcale dobra na maksa. No tutaj wybór prosty, plus jedenaście darliwek. Ale to, to w ogóle śmiesznie brzmi, plus jedenaście darliwek, a tu damy plus dziewięć. No tak, no wiadomo, że plus dziewięć jest większy niż razy półtora, ale ja jestem tuk dosłownie. Dobra, moje darliwki się cieszą nadal, bo wygrałyśmy. Ciekawe, kiedy przyjdzie ten smutny moment i przegramy. Mamy tylko pięćdziesiąt trzy pieniążki. Ja coś robię źle, wiecie, bo ja dostaję bardzo, bardzo mało. Uruchamianie klonów za sto pięćdziesiąt. Dostaję bardzo mało jakby pieniędzy za te wygrane i nie wiem, o co chodzi. A to? Co to jest w ogóle? Tutaj jest ta skrzynia, ale to mnie nie dotyczy. Tutaj jest ten shop, no ale tutaj nie mogę nic przecież. O co chodzi? Czy ja już powinnam wziąć sobie te podwójne wygrane czy coś? No dobra, lecimy dalej. To będzie to samo chyba, albo i nie. Plus trzynaście, plus siedem, plus osiem darliwek, plus dwanaście. No i ta armia to już wiem, że będzie, będzie, będzie potężna. Ej, teraz to ja nie wiem, czy ja dobrze zrobiłam, czy źle, ale no nieważne. Minus siedem, tutaj odejmie nam dużo i plus trzy na koniec. No ile ty... O matko! O matko, jak poleciały! Walczyć! Ej, no dobra, poziom siódmy mamy, słuchajcie. Ej, to jest hit. A ta największa darliwka to już w ogóle jest hitem jakimś. Dobra, co my tu mamy? Jakieś niebo, czarodziej, poziom ósmy. Ej, dlaczego ja dostaję tak mało hajsu za wygrane? Ja mam tylko siedemdziesiąt pieniążków, to kiedy ja mam to wszystko ulepszyć? Jak w ogóle, ja się pytam. No i te, co zbieram sobie tutaj po drodze, no ale ich jest mało przecież.
O matko, tu ile odejmą? Dlaczego tak robią? To nie powinni tak. Dobra, tutaj mamy mnożenie. Gdzie te darliwki wszystkie lecą? No, dawać. Ej, dużo ich jest też. Dużo jest w tej rundzie ich, dobra. Ej, szybko, mega sobie poradziły te moje kloniki. Dobra, będziemy kręcić kołem, słuchajcie. Wiem, że to trochę długo trwa, ale musimy to zrobić, bo być może ulepszę sobie na przykład miecz chociaż, żeby zrobić lepszy. No ale gdzie mi do miecza, jak ja mam osiemdziesiąt dwa pieniążki, a ten miecz kosztował następny chyba dwieście pięćdziesiąt pieniążków, więc to jest mega słabo tutaj. Totalnie. Co tutaj nam wyleci? sto monetek, no to fajnie, to ja się cieszę akurat z tego. Mamy sto osiemdziesiąt cztery teraz. No i ostatnie tutaj kręconko. Co się trafi? Przedmiot heroiczny. Dobra, czyli do tamtego zioma. No i teraz tak, nie stać mnie na miecze. Nie, no kurczę. Ej, ale czemu ja mam tylko dwa te kloniki? To mnie zastanawia, czy ja tutaj wszystko na pewno dobrze robię. Czy na przykład nie, nie ma czegoś, co powinnam kliknąć albo kupić na przykład, żeby tych kloników było więcej. Dobra, to jest pyk. Eee, co? Razy dwa. Tu jest piętnaście. Nie wiem też, czy tych skrzynek nie powinnam rozbijać. Ej, ale zaraz, bo to mi odejmie? O co chodzi z tymi skrzynkami? Bo tam było minus piętnaście chyba kloników. Ma-, mamy minus pięć, ile? Uuu, mur jest jakiś. Kloniki, no przejdźcie sobie. Ale to specjalnie, nie mogą tak przejść. Dobra, wygrałyśmy dziewczyny, moje kochane. Tam tak skacze na końcu. No i dobra, mamy dwieście dwa. Jesteśmy na Księżycu, na poziomie dziesiątym, moi drodzy. Zakręcę sobie znowu kołem, bo jeżeli trafię te sto pieniążków, to ulepszymy sobie mieczyka. Ale ja jestem w ogóle tutaj słaba w rankingu. Tutaj ludzie mają po dwadzieścia dziewięć. O! Ale fajnie! Dobra, no to już lecimy z tego mieczyka ulepszać. Ludzie tu mają po dwieście pięćdziesiąt klonów. Czajcie to? Następny jest za pięćset. No dobra, to, y, wyposażamy sobie to, wracamy do gry. No do gry wrac-. Nie, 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 nie. Ej, ej, nie, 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 ja już myślałam, że mi się klonik zrobił. Obrażenia od klonów, uruchamianie klonów. A może ja to powinnam zrobić? Nie, to nic nie dało i jeszcze wydałam tyle pieniędzy, ale to jest bez sensu, no. Ej, i teraz tak, tutaj za jedenaście, za minutę. Za minutę i siedem sekund zrobi mi się znowu ten mój gigaklonik. Ej, kurde, ja zaraz normalnie na czacie napiszę, jak tu więcej klonów, no ale okej, no to znajomych trzeba zaprosić. Nowe bronie, nowe poziomy, nowy interfejs broni, podkładki prędkościowe i jeszcze tyle. A to będzie mega aktualizacja za szesnaście dni, słuchajcie. Dobra, ja na bank robię coś źle, ale nie wiem, ale lecę. Lecę robić tą wojnę klonów i zobaczymy, czy tym razem bez tej gigadarliwki uda nam się wygrać. To jest hit po prostu. Dobra, tu mamy, tak? Ej, no te wybory są proste. No minus dziesięć. Co?
Co, serio? Aż tyle podejmowaliście? To jest nie fair, jeszcze przed samym zamkiem? Dobra. Ej, no nie, no te darliwki dadzą radę i to jak dobrze im poszło. Hit po prostu. Dobra, zbieramy, mamy jakieś eliksirki. I ej, dobrze, zobaczcie. Nie. Trzy? Tak, mamy trzy małe darliwki. Coś się tutaj uruchomiło, moi drodzy. Mamy trzy, czyli to jakoś samo się dzieje. Sama nie wiem jak. Dobra, to lecimy na następną. Twój super klon jest gotowy. No ale szkoda, że tego nie, nie widziałam wcześniej, zanim nie wyruszyłyśmy na nasz pojedynek darliwkowy. Ale zaraz to ogarniemy. Nie wiem, czy dobrze wybrałam to mnożenie, ale, ale już nie wnikajmy w to. Proszę, nie oceniajcie mnie. Matematyka jest dziwna, ja już wolę sobie tutaj na plusiki robić. I dobra! Ej, dobra drużynka jest, dobra, dobra jest. Zobaczcie, jak dobrze im mega poszło, sprawnie, szybko, ale słuchajcie, ja wiem, że przyjdzie ten moment, że będzie tutaj niestety albo porażka. Ale ładnie, jestem w raju! Jestem w kościelisku dosłownie, w moim ulubionym miejscu. Wyrzucono super klon? Jeden super klon mam? I co, i on na stałe będzie ten super klon, czy co? Bo teraz nie rozumiem. W tej grze jest wiele niewiadomych, słuchajcie, ale okej, dobra, to mamy przedmiot heroiczny. Super klon, czyli on ze mną... Czy, ej, nie, no to jak? To tutaj powinno być, a to trzy małe, a ten ze mną zostanie na zawsze? No dobra, zobaczymy, lecimy, słuchajcie. Mamy tak, mamy tak, tutaj plus piętnaście, tutaj odejmują nam pięć darliwek, ale za to zaraz dodadzą nam osiem, plus dziesięć. Tutaj mamy to, odejmowanie, tutaj sobie zrobimy plus czternaście, plus trzy, o matko, ale minus szesnaście. Ej, co? Znowu to zrobili! Dobra, ej, no zobaczcie, te darliwki się rzucają najpierw na te mostki. One śmiało by mogły przejść tu, ale no ja to rozumiem, bo to jest specjalnie zrobione. Dobra, mega dobrze wam poszło, moje mini kloniki. Ej, to, to jest śmieszne, ma takie giry długie, śmieszne. Kręcimy. Ej, teraz jesteśmy, to nie wiem, co to jest, jakiś zombieland chyba. Bo tak zielono się zrobiło. No, dawać, dawać, jak to kółko się... No nie, znowu ten heroiczny. Gdzie my jesteśmy teraz? Co to jest w ogóle za poziom? Ja się pytam. Co to jest za poziom? Ej, nie ma tego. Zawsze pisała, a teraz nie ma. To ja nie wiem, co tutaj się odwaliło, ale lecimy. Plus siedem kloników, plus sześć, plus dziesięć. Tak, słuchajcie, te skrzynki, jak rozwalacie, to tracicie klony ze swojej drużyny. No możecie tam zyskać jakieś eliksiry, jakieś coś tam. No nie podoba mi się to teraz, że mi tak odejmują te kloniki. Tym bardziej, że się zbliżamy. No, zbliżamy się, a ile tutaj ich wyleci?
tysiąc trzysta pięćdziesiąt aż ma żyćka ten zamek. Nie, no bez lipy sobie poradziły. Dobra, i co? Teleportujemy się. Wojna klonów, edycja zielona. Dobra, góry! Znowu te piękne góry są. Ile mamy pieniążków? sto czterdzieści osiem, mało. Trochę mnie, powiem wam, że denerwują te wygrane, bo one są, matko, bardzo słabe są. Czy ja powinnam sobie na przykład użyć, jak wy myślicie, powinnam sobie teraz użyć tego eliksiru, podwójne wygrane? Dobra, no przez piętnaście minut trwa. Zobaczymy, czy jakkolwiek się to przeniesie na to, że będę miała więcej pieniążków. Plus piętnaście, plus jeden i osiem, niestety minus osiem i też plus osiem, to było totalnie bez sensu. Plus czternaście, ale tutaj trochę pieniążków było. Razy dwa! To jest git, to będzie armia! Zobaczycie, to będzie armia i na końcu plus dziesięć sobie weźmiemy i... Ej, to nie jest taka wcale duża armia, jak mi się wydawało. Ale też poszło be, bez żadnych problemów, więc gites. Dobra, pozbierałam sobie nagrody moje, bileciki wszystkie i tak dalej. Wszyscy się cieszą. Pod wodą. No jeszcze niech SpongeBob tutaj wyskoczy. Dobra, sto siedemdziesiąt siedem pieniędzy. W ogóle jakby nie, nie, nie odczuwam tego. Czy ja może powinnam tego rebirta zrobić? Ciekawe, od jakiego poziomu to się robi, bo pewnie wtedy te wygrane są trochę większe. No nie, no obroty mi dajecie. Zobaczymy. A nie, rebirth można zrobić dopiero na trzydziestym piątym poziomie i tutaj będzie więcej monet o półtora raza. Dobra, no to lecimy. Mamy tego gigaklona jeszcze, mamy. Jeszcze żyje tutaj z nami. Dobra, plus czternaście. O kurde, dobrze się zaczyna. Plus czternaście, plus siedem, plus dziesięć. Ludzie! Co tu jest grane? Nie wiem, czy ja dobrze to <laughs> zrobiłam, serio, nie wiem, ale no teraz to na przykład nie mam wyboru, więc nie będziecie się ze mnie śmiali. Dobra, plus cztery, niestety minus dziesięć, niestety minus pięć i teraz będzie plus czternaście na koniec i serio, jak jakiś zamek SpongeBoba. Dobra, armio, lećcie na te mury, dobrze, że mamy tego super klonika. Ej, no nie, no bez lipy tutaj, to szybka akcja totalnie, ja czekam naprawdę, w którym momencie ja się zablokuję, bo na pewno będzie taki moment. Zrobimy sobie jedno kręcenie, żeby tutaj nie marnować czasu za bardzo. Okej, i... O ja, super klon. Dobra, lecimy, moi drodzy. Plus czternaście. O matko, plus piętnaście procent. Ej, co jest większe? Plus piętnaście procent czy plus osiemnaście? Ja wezmę plus osiemnaście. Chociaż może wzięłam źle, ale to nie wiem. Minus dwadzieścia sześć procent, minus dwadzieścia? No chyba to. Plus siedemnaście. Teraz mi z jakimiś procentami w ogóle wyskoczyli. To jest niesprawiedliwe. Ja nie chcę tu żadnej matematyki, ludzie. Ja się nie zgadzam na żadną matematykę. Wzięłam to, teraz to. Jak ta moja ekipa wygląda? To jest mała ekipa dosłownie. A to już jest koniec i lecimy na jakiś czarny zamek.
Dobra, ale dadzą radę te darliwki, nie ma innej opcji, słuchajcie. Dobra, zbieramy sobie pieniążek. No i słuchajcie, teraz bardzo, bardzo ważne info dla was. Jeżeli chcecie kontynuację wojny darliwek i wojny klonów, to dajcie koniecznie znać w komentarzu, a ja już uciekam. Jeżeli ta gra wam się spodobała, to dajcie znać w komentarzach. Ja będę próbowała wynajdywać jeszcze inne gry na tym Robloxie. Ta wyświetliła mi się po raz pierwszy i słuchajcie, mówię, a dobra, nagramy, a dlaczego nie? Może im się spodoba, więc widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Pa!